Hejka, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią testu zestawu do haftu z AliExpress. Miałam tutaj na myśli ten zestaw, pewnie już kojarzycie tego kotka. Pierwsza część została wrzucona dokładnie 2 tygodnie temu na mój kanał. Link macie oczywiście w opisie i pewnie wyświetli Wam się tutaj u góry. Także jeśli nie widzieliście pierwszej części, to odsyłam Was właśnie do niej, a później przyjdźcie obejrzeć tą, bo myślę, że warto. No i tak. Ogólnie rzecz biorąc, przez ostatnie mniej więcej 1,5 tygodnia zajmowałam się haftowaniem właśnie tego obrazka i na bieżąco nagrywałam Wam relacje i swoje przemyślenia na temat tego, jak mi się to haftuje i czy rzeczywiście warto wydać te parę złotych, parę dziesiąt na ten zestaw. Czy warto, czy nie warto? No, powiem szczerze, że nie do końca. Ale jeśli jesteście zainteresowani, no to zapraszam do oglądania. No i zobaczcie sobie, jak to wyglądało.
Jak widzicie, wyhaftowałam już jeden taki kwadracik, co prawda 10 na 11, ale kwadracik. I to, co mogę Wam powiedzieć już teraz, to to, że mulina DMC jest o wiele fajniejsza niż mulina Ariadna. Jest bardziej puszysta, taka pełniejsza. Dla porównania mogę Wam pokazać obrazek, który też był haftowany na kanwie 14. No i porównując ten kawałek a ten, no to mulina Ariadna o wiele bardziej prześwituje, mimo że też była wyszywana dwoma nitkami. Te krzyżyki są również o wiele ładniejsze niż na tym hafcie. Tutaj mi się podobają o wiele bardziej, są pełniejsze i ogólnie mega. Zaczyna mi się to już bardzo podobać. Ta mulina również o wiele mniej się plącze niż mulina Ariadna, więc zapowiada się fajnie, o wiele fajniej się nią pracuje. Mam nadzieję, że będzie tak dalej, bo jeśli tak, to będę naprawdę przeszczęśliwa. Skończyłam właśnie robić pierwsze trzy kwadraciki i są to te trzy, ten, ten i ten.
I powiem Wam, że mam ochotę wyrzucić to wszystko <laughs> przez okno i to dlatego, że kanwa, na której jest obrazek, jest dość spora i z racji, że ja nie mam ani żadnego tamborka, ani żadnego stojaka, to haftuje mi się to po prostu okropnie. Jest mi tak niewygodnie, że ja nie mam pojęcia, jak dotrwam do końca tego obrazka. Mam nadzieję, że tamborek, który zamówiłam, szybko do mnie przyjdzie i uratuje mnie z opresji, no bo naprawdę nie sądziłam, że jest to aż tak niewygodne. Nie potrafię nawet tego trzymać w ręce. Na początku jeszcze było ok, ale mordowanie się z taką dużą kanwą, no to jest po prostu straszne. Przynajmniej jak dla mnie. Ale to nie jest wina zestawu w żadnym wypadku. <laughs> To jest bardziej moja wina, ponieważ się nie zaopatrzyłam. No. Także ja lecę dalej. Jak będę miała po drodze jeszcze jakieś uwagi, no to się do Was odezwę. Wraz z nowym dniem nastała nowa ochota na haftowanie i o ile już nie mam ochoty wyrzucić tego zestawu przez okno, no to w dalszym ciągu mam jakieś tam wątpliwości co do niego, no i takie mieszane uczucia. Głównie dlatego, że kolory, jakie są tutaj, a kolory, jakie są na wzorze, różnią się i wiedziałam, że one się będą różniły, ale nie sądziłam, że aż tak. I o ile ta różnica tutaj na tym etapie mi się podoba, no to w momencie, kiedy już weszłam na ten kwadracik, który ma być już częściowo tłem, no to wygląda on już tak. I właśnie mam mieszane uczucia, ponieważ sądziłam, że no będzie to bardziej podobne do tego, co jest na wzorze i jakoś się już tak pogodziłam z tym, że to tło będzie wyglądało tak, a nie tak jak tutaj. No co prawda to też mi się podoba, ale no nie spodziewałam się tego. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało dalej. I kolejną rzeczą, którą już widzę, to to, że słuchajcie, tutaj we wzorze jest bardzo dużo szóstek. Tych szóstek tutaj jest naokoło kotka bardzo, bardzo dużo. Natomiast kiedy patrzycie na te niteczki, szóstka jest tutaj. Tej nitki jest naprawdę niewiele. I ja już widzę na tym etapie, że tej nitki na pewno nie wystarczy.
No i troszeczkę będzie problem, chociaż tutaj jest podane, że ta szóstka to jest DMC 336, więc na pewno będę mogła sobie dokupić, gdyby co. Ale tak jak mówię, no zobaczcie, no nawet tutaj widać, ile jest tych szóstek. Te szóstki są praktycznie wszędzie, a tej nitki dali tak malutko. Także no trochę fail i już widzę, że to będzie ogromny fail, bo na 100% nie wystarczy tej nitki. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Lecę. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał już ten kwadrat, jak już go skończę. Ten już jest skończony, więc lecimy teraz tutaj i będę robiła w górę.
Powiem Wam szczerze, że z każdym kolejnym kwadracikiem zaprzyjaźniam się z tym wzorem coraz bardziej i nie mogę się już doczekać, aż skończę cały obrazek, pomimo że dopiero zaczęłam i tak naprawdę zrobiłam dość niewiele. Na początku mówiłam Wam, że te nitki DMC o wiele mniej się plączą niż nici Ariadna i w dalszym ciągu podtrzymuję to, co powiedziałam na początku. Natomiast kolejną rzeczą, którą zauważyłam podczas haftowania, jest to, że te nici jest o wiele trudniej rozplątać w momencie, kiedy już się zaplączą. Te muliny z firmy Ariadna są o wiele prostsze do rozplątania. Te natomiast tworzą supły, które do rozwiązania są po prostu koszmarne, no i ogólnie masakra. Aczkolwiek fakt, plączą się o wiele rzadziej. Natomiast jeśli już się poplączą, no to ciężko je w ogóle rozplątać. Nawet bardzo ciężko. Dajcie znać, czy Wy też macie takie spostrzeżenia na temat tych nitek. No nie wiem, może to tylko u mnie tak, może ja robię coś źle, napiszcie koniecznie, chętnie poczytam na ten temat. Powiem Wam, że zaczęłam się troszeczkę interesować dokupieniem mulin do tego zestawu, ponieważ tych mulin już wiem, że zabraknie, głównie tej szósteczki. I słuchajcie, jakie było moje zdziwienie w momencie, kiedy wzięłam sobie tą szósteczkę. Popatrzyłam sobie tutaj i sprawdziłam kolor 336 z DMC. I okazało się, że to nie jest taki kolor, tylko jakieś coś tego typu. I powiem Wam, że zaczęłam sprawdzać po kolei wszystkie te kolory i one się zupełnie nie zgadzają, te numerki, z tymi kolorami, które są podane na wzornikach. Dla przykładu 15
Tutaj mamy numerek 15 i to jest 745. To jest kolor żółty. I wszystkie te kolory mulin, które są podane tutaj, są identyczne jak te narysowane tutaj w tych kwadracikach, czyli takie jak na wzorze. Natomiast muliny, które są dane tutaj, no nie są takie jak na wzorze, tylko są zupełnie inne. I w momencie, kiedy kupilibyście sobie sami tą mulinę, która jest podana tutaj, to wzór kotka rzeczywiście wyglądałby tak jak tutaj. A jeśli haftujecie tymi gotowymi nitkami, to ten wzór wygląda zupełnie inaczej. I powiem Wam, że teraz to już w ogóle mam mieszane uczucia i nie wiem, co ja mam na ten temat myśleć. I już wiem, że to będzie ogromny fail, ponieważ już Wam mówiłam o tych szóstkach, że jest ich ogrom, a nitki praktycznie w ogóle tutaj nie ma. I nie wiem, na czym to polega, czy to jest błąd sprzedawcy po prostu w dobraniu nitek, czy one zostały źle po prostu przymocowane do złych numerków, że ten wzór wygląda tak, a nie inaczej. No nie wiem, powiem Wam, że jestem zmieszana, bo nawet choćbym chciała dokupić tych nitek, to teraz nie mam pojęcia, co to są za kolory. I to już jest tak naprawdę praca no, na dobrą sprawę do wyrzucenia. Jedyne, co Wam jeszcze mogę powiedzieć, to to, że postaram się zrobić dalej tego kotka i najwyżej pominąć te kolory, których mi braknie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Aczkolwiek no, wątpię w to, że uda mi się dobrać identyczną mulinę. No bo no, nawet nie wiem, jaki ona ma numerek, bo te muliny zostały w ogóle tutaj pomieszane. I ja nie mam pojęcia w ogóle, jak to się stało, że te muliny są inne niż w ogóle te podane. No masakra ogólnie. Zobaczymy. Spróbuję to robić dalej i najwyżej po prostu pominę te kolory, których nie mam. No ale to i tak jest trochę bez sensu, no bo wiecie, no obrazek nie będzie wyglądał tak, jak powinien. Jestem dokładnie po 7 dniach pracy nad tym zestawem i powiem Wam szczerze, że im bardziej w las, tym mniej chce mi się go kończyć, ponieważ wiem już, że kolory są pomylone. Tych kolorów mi już widzę, że zaczyna brakować, więc zapał odchodzi z każdą kolejną zużytą niteczką i nie mam pojęcia, jak to będzie dalej, bo zostało mi do wyhaftowania jeszcze bardzo dużo. Praktycznie cała kanwa jest jeszcze biała. Zrobiłam tak naprawdę niewiele. Staram się robić po 400 krzyżyków dziennie. Jest to bardzo mało, ale i tak uważam, że jak na mój zapał do tego zestawu to i tak sporo.
No i co? No i zobaczymy, co będzie dalej. Postaram się to jakoś skończyć. Chociaż nie obiecuję, bo tak jak mówię, ciężko. Ciężko z zapałem, ciężko z motywacją. Tym bardziej, że coraz mniej mi się ten obrazek zaczyna podobać. Wracam do Was z powrotem i powiem szczerze, że nie sądziłam, że wrócę aż tak szybko, ponieważ zdążyłam zrobić 4T. Mniej więcej skończyłam tutaj ten etap. No i po takim kawałku już zabrakło mi jednej nitki, jak już tutaj możecie zauważyć, jednego koloru i jest to ten kolor, ta nieszczęsna szósteczka. No i tak jak mówię, skończyłam tutaj 4 kratki, a tych szóstek jest tutaj jeszcze cała, cała masa. Najwięcej jest ich chyba tutaj, no po prostu szóstka na szóstce. O, teraz to widać. No i zastanowiłam się, co robić z tym dalej, ale stwierdziłam, że po prostu będę haftować tym, co mam. No i zobaczymy, jak uda mi się wyhaftować ten obrazek i czy w ogóle się uda. Ile tych nitek zabraknie, bo stan nitek <laughs> wygląda mniej więcej w ten sposób. Większość się już kończy, jedna się już właśnie skończyła. Jest ich naprawdę, naprawdę niewiele. Tutaj mam jeszcze o jedną tego czarnego, to po prostu dowalili 3T. Tu jest 19, 35, 36, a resztę to po prostu tyle, co kot napłakał. No i zobaczymy. Spisałam sobie mniej więcej, wydaje mi się, słuchajcie, że ta szóstka to w przybliżeniu będzie chyba to L891. No i patrzyłam właśnie ten kolor na internecie i chyba to jest ta szóstka. Więc jak coś, to będę musiała zamówić. Z tego, co widziałam, w następnej kolejności zabraknie mi osiemnastki. I osiemnastka to by wychodziło, że jest taki kolor. W rzeczywistości u mnie to jest coś takiego i to będzie chyba następny kolor, którego mi zabraknie, bo też jest bardzo dużo do haftowania, a niteczki nie ma prawie w ogóle. Także zobaczymy, co będzie z tym dalej.
Ok, mam nadzieję, że sposób, w jaki przedstawiłam Wam swoje poglądy na temat tego zestawu, są zadowalające i że wynieśliście coś z tego filmiku.
I że już mniej więcej wiecie, czy sami byście kupili tego kotka, czy może niekoniecznie. Oczywiście pracowałam nad tym tylko 1,5 tygodnia, więc jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć wszystkiego na temat właśnie tego zestawu. I na pewno powstanie trzecia część, w której powiem Wam, jak się mają losy tego kotka. No i mam nadzieję, że skończę ten obrazek i że będę mogła Wam pokazać, jak wygląda efekt końcowy. Choć jak już pewnie wiecie, nie będzie to bardzo łatwe. <laughs> No, także na pewno powstanie trzecia część, jakieś uzupełnienie, ale na to już będziecie musieli poczekać troszkę dłużej, aż skończę haftować cały obrazek. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No i zapraszam do następnego już we wtorek. Także do zobaczenia i pa!